Zamknij kurwa pysk, psie jebany.
Ciekawe, ile ten dzieciak ma lat.
Długo musiało dojść do mózgu, żeby powiedzieć w końcu to słowo, nie?
Kurwa, zamknij ryj, frajerze jebany.
Sorry, ej, sorry.
Zamknij pysk. Bo nie chcesz zamknąć mordy.
Uuu.
Uuu, brutalnie poszło. <laughs> Dobrze.
Kurwa, ale zajebiście bekłam, kurwa, zajebiście, ja kocham, jak tak bekam, kurwa, to tak fajnie słychać, że każdy chce mnie pocałować. Kto chce poruchać? Kurwa, ja chcę ruchać. Przepraszam, ja już nie będę.
Powiedz mi, gdzie są. Je suis fou bleu.
Fuck you, bitch. Gay. Men, shut up.
Minu, minu, pasa.
Kurwa ci kutasa. A co zrobisz z moją matką? No co zrobisz z moją matką, skurwysynie
Twojego disa.
Aha.
jebany? Coś małego lodzika robi.
Wałek.
Na pewno. Jestem tego pewna. Twoja matka jest teraz na czterech nogach i mi robi loda.
Kurwa, na twojej starej szaman.
Ja ją wyrucha.
Yo.
Yo, yo.
Ja ją po prostu opluję spermą.
No, odpowiedź słucham.